Na dystansie Łódź-Widzew-Koluszki pojawi się jedenaście par pociągów, czyli dwadzieścia dwa połączenia w ciągu doby. Trasa Łódź-Kaliska-Łowicz wzbogaci się o dwadzieścia składów.
A więc jest to zwiększenie oferty o sto procent w stosunku do tego, co jest dzisiaj. Czas przejazdu, czas przejazdu siedemdziesiąt dwie minuty, czyli też nie jest już najgorszy.
Do korzystania z oferty Ł K A zachęca marszałek województwa Witold Stępień, tym bardziej, że w dniu otwarcia nowych połączeń przewidziana jest niespodzianka dla pasażerów.
czternastego grudnia relacje do Koluszek i do Łowicza bezpłatnie, promocja tych połączeń.
Łódzka Kolej Aglomeracyjna od momentu uruchomienia piętnastego czerwca cieszy się dobrą opinią. W ciągu tych kilku miesięcy zrealizowała prawie pięć tysięcy połączeń, notując tylko dziewięć opóźnionych pociągów.
A przewieźliśmy dwieście trzydzieści tysięcy osób. dwieście trzydzieści tysięcy osób zadowolonych z usług Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. Przeprowadzaliśmy ankiety. Łódzka Kolej została oceniona bardzo, bardzo, bardzo wysoko.
W planach jest już uruchomienie kolejnego połączenia Łódź-Kutno. Wzbogacanie oferty kolei aglomeracyjnej ma zachęcić mieszkańców regionu do wybierania tego środka transportu przy dojazdach do szkoły lub pracy.